Co to dzisiaj było? Polędwica sopocka. O. Takie coś. Idę. Będę chciał, będę chciał dać kotkom. Mhm. Zobaczymy, Majeczka czy jest, bo była tutaj pod drzwiami. Wyszła z domku. Ona tutaj lubi przychodzić na jedzenie. No, tutaj ktoś rzucił, zobaczcie. O, pozbieram. Kotkom dam. Tu jeszcze kawałek. Ach, no dobra. O, Julcia jest. <coughs> Julcia jest. Kto jest jeszcze? Szramek jest. Ciotka Płaczka jest. Cypisek jest. O, jest Majeczka. Mamuśka. Maja, masz. No. Będziesz jeść? Nie, nie je. Cienki bolek. Kiciulki. No, mam wędlinę. Zaraz będę wam dawał. Kitki.
Leszej! Chodź ogień, do tego papierosa przy okazji.
Masz tu. No. Maja. Dobra. Piotruś pan, chodź. Chodź, Piotruś. Oj, bambuś tam jest. Bambuś jest. Czekajcie. Bambuś jest. Bambuś, kicia, chodź. Chodź, kiciulku. Mam. Ty bambuś? Nie bambuś. Nie, to myślałem, że to bambuś. Masz. Jak już ma, jestem, to masz. A. Myślałem, że to bambuś przyleciał. Masz, Piotruś pan. Masz. Masz tu. E, tu, kicia. No. Masz, Maja.
Chodź, chodź, idziemy sprzątać tego bocianówkę. No chodź. No jak wyzywam? Proszę cię, żebyś mi pomógł. Co? Jajca mi powiedział. To widzicie. Człowiek prosi kolegów o pomoc, to ci powiedzą jajca. Nikt nie chce pomóc. Masz kicia. No, jest? Masz? Masz. No. Majeczka, chodź do bocianówki, tam dostaniesz tą twoją karmę gastro. Chodź, kicia. No. O, a tam kusy idzie. Widzicie tam kusego? O. Kusy. Wyłącz, wyłącz, bo mi zablokują. Choroba, wyłącz.
No wyłącz, kurwa, wtedy.
No bo mi zablokują zaraz muzykę. Że tego, utwór muzyczny. No, to dostały. Dobra. Idziemy do bocianówki, kochani, w takim układzie. O, zobaczcie. Załatwiła się tutaj. Nawet nie zagrzebała. Wygląda, że ją przycisnęło i się załatwiła. Chodź, Majeczka. Idziemy. Chodź, dam ci. Chodź, dam ci twoje gastro. Chodź, kicia. Maja. Chodź, kiciula. Chodź, kić, kić, chodź. Chodź. Chodź, idziemy. Mam przygotowane, już jej wcześniej dawałem, to jest w poprzednim filmiku. Dawałem jej, ale nie chciała jeść. No zobaczymy teraz. Rano ładnie zjadła tą saszetkę, jak jej dałem.
A teraz... Majeczka, chodź, Kicia. Gdzie mam ten klucz? Chyba ten. Chodź, Kicia. Idzie, te oczka widać. Dobra. Mm, mm, mm. A kłódka mi się lata. Dobra, jest. Chodź, Majeczka. Chodź, Kiciulka, gdzie jesteś? Jońka. O, jest. Chodź, Kicia, chodź. Chodź, Kicia. O, weszła do środka. Maja, masz tutaj. Masz, kić, kić. Kicia, masz tu. Masz, jedz. To jest dla ciebie, twoje jedzenie. No jedz, jedz. Jedz. Musisz jeść przy mnie, bo później jej zjedzą inne koty. Jedz. Jedz, Kicia. No je. Je trochę. A koty tutaj, kochani, śpią. Zobaczcie, jak tutaj jest słoma wygięta. Widzicie? Śpią. O, wyszedł szpiczek, podróżniczek. Jedz, Majeczka. To ja będę zdrowszy, jak ty będziesz jadła. Będzie mi się chciało robić. Bo tak to później mam deprechę. I mi się nic nie chce robić. No bo tyle roboty, tyle zachodu, a ona nie chce jeść. No teraz je. <clears throat> No dzisiaj, kochani, było ciepło. Tak w cudzysłowie ciepło. Ale chodzi na, na tą porę roku. szesnaście stopni. No także cieszę się, bo w ten czas mnie to zimne powietrze tak nie łaskocze. No ładnie je, je. No rybkę bardzo ładnie zjadła z obiadu. O Jezus, jak ładnie zjadła. Ile, jak dużo. Kurczę, aż muszę kupować ten filet rybny i jej gotować. No. No niech je. Wiaterek trochę. Zaczynają dzwoneczki dzwonić.
No, zrobimy cięcie. No. Zobaczcie, kochani. Przerwała jeść. Wodę pije. A tam ile zostało? No zjadła połowę gdzieś. Gdzieś połowę zjadła. Może się napije wody i dalej będzie jadła. Zobaczymy. No, żbiczek mi towarzyszy, siedzi. Gdzie ja to on? Gdzie ja to on? A tu kto to idzie? Cienki Bolek? Hej, Cienki Bolek, to ty? Tak, Cienki Boluś. <clears throat> Też do giziania, czy nie? <clears throat> Za ogon go złapałem. Co? Co ty się tak zdenerwował? Co? Co, nikt cię nie łapał za ogon? Co? Co? Nie wiesz, że masz ogon? No, no nic, popiła. Nie chcę więcej. Pójdzie chyba się załatwić. No dobra, to ja co zrobię? Zrobię tak, kochani. No, połowę saszetki chyba zjadła. Albo prawie połowę. Przykryję, o, tak. To nie zwietrzeje. <clears throat> No, tutaj sobie śpi ona. O. Widzicie w słońce? No tutaj też kotki jakieś śpią, bo słoma wygnieciona. Że kotki lubią. O, zobaczcie, gdzie poszła. Tutaj. Teraz będzie w tym domku chyba spać. Jaromin dwa. Maja, Kicia, Kiciulka. Jesteś tu? O, jest. Jest. No dobra. No dzisiaj nie będzie zimno na dworze, kochani. <clears throat> Zaraz zobaczymy, ile stopni jest.
Oj, godziny nie przestawiłem, zaraz przestawię. O, mamy dwanaście i sześć, siedemdziesiąt siedem wilgotność. O, ciśnienie. Ciśnienie takie tysiąc siedem prawie. To już niedobre, bo już jest takie, że może deszcz padać. Jak będzie tysiąc pięć, to raczej takie pewne, że deszcz. Prawie na sto procent. Dobra. No to kotki nakarmiłem wszystkie. Mogę iść spać. Tutaj nie ma żadnego. Nie ma. Majeczka. Gdzie ona to się schowała? Chyba tutaj, tak? Dobranoc. Dobra. O, gdzieś strzelają. No, a rudasy tam. Są pod stołówką. O. Tam jest rudy. Jeden, widzę go. O. Tam urzędują jeszcze. No dobra, tutaj nie ma żadnego. To co, kończymy, kochani. Dobranoc.